Witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym zrobić dla Was filmik z serii Pick a Card. Wybrałam już tutaj trzy grupy kart. To jest grupa kart numer 1, tutaj mamy grupę kart numer 2 i tutaj mamy grupę kart numer 3. Czego będzie dotyczył ten filmik? Każda z osób zastanowi się i wybierze, który numerek najbardziej z Wami rezonuje. Czy jest to jedynka, czy jest to dwójka, czy jest to trójka. Ja odkryję karty i zinterpretujemy, jak możecie spędzić Dzień Świętego Walentego, czyli 14 luty. Jaka energia może Wam towarzyszyć, czy spędzicie go w domu, sami, czy z kimś. To sprawdzimy. To będzie takie krótkie czytanie na dwie karty. Przy czym chciałabym powiedzieć, że ono będzie bardziej... Ja zawsze uważam, że filmiki z serii Pick a Card, Wybierz kartę bardziej z nami rezonują niż horoskopy, dlatego że to my sami wybieramy grupę kart, którą czujemy. A horoskop jest dla wszystkich osób z danego znaku zodiaku, oczywiście są ascendenty, więc one nie zawsze rezonują. Myślę, że pomimo, że Dzień Świętego Walentego to wiadomo, że kochamy się cały rok, nie tylko w ten dzień, to jednak każdy z nas gdzieś tam liczy, że ten dzień będzie wyjątkowy i nie chce spędzić go sam. Więc teraz zatrzymajcie sobie na chwilę filmik, zastanówcie się, która grupa kart do Was najbardziej przemawia i tą grupę kart wybierzcie. Chciałabym również Was zachęcić do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę, jeśli Wam się podoba, do takiej aktywności i komentowania oraz pisania, jakiego typu filmiki chcielibyście zobaczyć. Przypominam, że na 1000 subskrypcji zrobię filmik z serii Wasze pytania, moje odpowiedzi, gdzie 15 osobom za darmo odpowiem na jakieś pytanie i ten filmik nagram i wstawię na YouTube. Więc zatrzymajcie sobie filmik na chwilę, skupcie się i wybierzcie tą grupę kart, która przemawia do Was od samego początku. Taka, z którą macie takie przyciąganie. Myślę, że już wybraliście, więc zacznę od grupy kart numer 1. Osoby, które wybrały grupę kart numer 1. Mamy tutaj dziewiątkę kielichów. Dziewiątka kielichów to jest dobrobyt, to jest satysfakcja, zarówno taka materialna, jak i emocjonalna. Tutaj ta karta też często mówi o tym, że korzystamy z uciech, ale korzystamy z nich nadmiernie, że jesteśmy skupieni w życiu tylko na przyjemnościach, gdzieś tam nie zajmujemy się obowiązkami, ale w kontekście dnia właśnie Świętego Walentego, 14 lutego jest to bardzo pozytywna karta, bo mówi ona nam o tym, że wszystkie zdarzenia będą pozytywne. Będzie to dzień pełen radości, będzie to taka radość emocjonalna, bo my się czujemy spełnieni. Mówię, zarówno jest to pod względem materialnym, jak i emocjonalnym, ale w głównej mierze tutaj emocje się pokazują, bo to są kielichy. Kielichy mówią o tym, co jest wewnątrz nas, o naszych emocjach i tak dalej. Więc to jest taki dzień bardzo przyjemny, który możemy spędzić z jakąś osobą, która jest dla nas ważna.
Możemy ten dzień spędzić z rodziną. Robimy różne rzeczy, które sprawiają nam przyjemność, czyli to możemy iść nawet, nie wiem, na randkę do jakiegoś parku rozrywki, do restauracji, w różne takie fajne miejsca, na kręgle, do kina. Tego typu rozrywki, uciechy będą nam towarzyszyły, czyli to na pewno nie będzie dzień spędzony samotnie. Będzie on spędzony w gronie ludzi, których darzymy sympatią, z którymi potrafimy się dobrze bawić, więc bardzo fajnie. Zobaczymy, co druga karta nam chce tutaj powiedzieć. Ok, i druga karta, jak pięknie te karty rezonują. Jest dziewiątka też, widzicie, dwie dziewiątki, tylko tutaj mamy dziewiątkę denarów. Dziewiątka denarów mówi o tym, że my stworzyliśmy sobie przyjazne środowisko. Coś sobie wcześniej wypracowaliśmy i teraz korzystamy z owoców tej pracy. Więc być może jest tak, że jesteście w kimś związku i ten związek wymagał pracy lub po prostu cały rok nad nim pracujecie, darzycie się szacunkiem, pomagacie sobie nawzajem. No i teraz ta osoba się odwdzięcza i zabiera Was w jakieś fajne miejsce. Dziewiątka denarów mówi o prezentach, takich materialnych, pięknych prezentach, więc może dostaniecie jakiś duży prezent. Ona też mówi o ładnym otoczeniu, bo to jest właśnie ta kobieta ubrana w tą piękną szatę, w pięknym otoczeniu, więc może do jakiejś ekskluzywnej restauracji zostaniecie zabrani. Na pewno osoby, które wybrały grupę kart numer 1, spędzą ten dzień, no powiem tak, super. Kolokwialnie super, bo spędzicie z osobą, która jest dla Was ważna lub z osobami, z którymi się zawsze dobrze bawicie, więc nawet jeśli nie macie tej drugiej połówki lub takiej jednej osoby, z którą możecie spędzić, to na przykład z grupą znajomych spędzicie ten dzień. Ale tutaj dużo się pokazuje takiej energii podarunku, drugiego podarunku, więc może dostaniecie jakąś drogą biżuterię od osoby, którą kochacie lub po prostu z nią w jakieś miejsce pójdziecie. Będzie to taki czas bardzo radosny dla Was, gdzie będziecie szczęśliwi, usatysfakcjonowani. No, powiem, super karty. Jakbym miała wybierać, to chciałabym tą grupę kart <laughs> wybrać, gdybym wiedziała, co pod nią jest. Teraz coś dla osób, które wybrały grupę kart numer 2. Co tutaj się szykuje? Ok. Tutaj mamy ósemkę mieczy. Ósemka mieczy to jest karta dość negatywna. Karta, która mówi o ograniczeniach, ale są to ograniczenia nie, które nam nakłada ktoś, czyli ktoś nam stawia jakieś granice, bariery, tylko są to takie ograniczenia, które wynikają z naszej psychiki. Bo miecze, one się w ogóle... Miecze to jest taka energia, która się wywodzi z naszej podświadomości. To jest nasz umysł, nasz intelekt, to jest coś, co jest w nas. I ósemka mieczy mówi o ograniczeniach. My jesteśmy jak ta postać spętana pośrodku mieczy. Nie widzimy wyjścia z jakiejś sytuacji. No bo tak jak mówię, mamy ograniczenia, ale takie, które my sobie sami narzucamy. Czyli na przykład mogło być tak, że w życiu byliśmy zranieni gdzieś tam, zawiedliśmy się na ludziach, No, życie nas nie oszczędzało, mamy ze sobą ciężkie przeżycia i właśnie jesteśmy tacy zamknięci w sobie, bo też czas, w którym my się izolujemy od ludzi, jesteśmy zamknięci na ludzi. Mówię, mamy te ograniczenia, bo chcemy sobie zapewnić takie poczucie bezpieczeństwa, więc my jesteśmy między tymi mieczami, nie ruszamy się ani w lewo, ani w prawo, żeby gdzieś tam nie zostać zranionym, tak? Pod nogami mamy tą kałużę, więc jeszcze się możemy poślizgnąć. Tak naprawdę z każdej strony widzimy dla siebie niebezpieczeństwo i my się izolujemy od ludzi, bo pozostajemy w takiej swojej strefie komfortu. Zazwyczaj myślę, że tą strefą komfortu jest dom. Więc raczej osoby, które wybrały grupę kart numer 2, no spędzą te walentynki samotnie i będą takie dość przygnębione. Ale zobaczymy, jak tam druga karta. Bo druga karta, ona nam jest uzupełnieniem tej pierwszej, ona może nam coś dopowiedzieć, więc zobaczymy. I faktycznie, tutaj osoby, które wybrały grupę kart numer 2, prawdopodobnie były zranione już kiedyś. Być może ktoś je zdradził i czują się takie rozdarte, smutne, samotne. I przez to właśnie, przez tą zdradę, przez tą zachwianie poczucia zaufania do innych ludzi, wy się zamykacie w sobie, zamykacie się w domu, narzucacie sobie ograniczenia. To jest też ósemka mieczy, można mówić o tym, że my dostajemy jakąś propozycję, jakąś szansę, ale my z niej nie korzystamy, my się boimy, nie chcemy, żeby się ponownie wydarzyła ta sytuacja, nie chcemy zostać po raz kolejny zranieni, dlatego wolimy przyjąć taką pozycję zachowawczą. Czyli teraz tak, osoby, które wybrały grupę kart numer 1, to będzie taki piękny, super szczęśliwy dzień, natomiast drugie osoby to widać, że to są osoby, które już były w jakiejś relacji albo po prostu, które zostały zranione, nie ufają ludziom, no i zamykają się w sobie. Spójrzmy, co chcą nam powiedzieć karty dla osób, które wybrały grupę kart numer 3. Ok, tutaj widzę romansik, flircik, taka randka, ale tutaj jest rycerz kielichów, więc to raczej nie jest osoba, z którą się jesteśmy w stałym związku. Może to jest jakaś osoba, taki flirciarz, romantyk, marzyciel, osoba, która gdzieś tam się nam przygląda i zaprosi nas na jakąś randkę. Rycerz kielichów to nie jest osoba stała w uczuciach. Rycerz kielichów to jest taka osoba, która pojawia się i znika. Taka bardziej osoba do flirtu, do niezobowiązującej randki, do takiego kokietowania się słownie niż do stałej relacji. Ale zobaczymy jeszcze, co będzie chciała nam powiedzieć druga karta, czy ona tutaj na przykład uzupełni, że rycerz kielichów to jest faktycznie osoba, która gdzieś tam do nas przychodzi, zaprasza nas na randkę i z którą później może się coś przerodzić bardziej stałego, czy faktycznie taka osoba, która pojawia się i znika i po prostu spędzimy z nią ten jeden dzień, pokokietujemy się nawzajem, poflirtujemy, pójdziemy na jakąś randkę.
Zobaczymy, co tutaj kryje druga karta. Aha, no i te karty po prostu się tak pięknie uzupełniają, że to jest po prostu coś niesamowitego. Mag, osoba, która taki kręciarz, kuglarz, magik, osoba, która będzie nas uwodzić, bo tutaj mam tego rycerza, kielicha i maga, bo ona będzie kreować rzeczywistością tak, jak ona chce, żebyśmy my ją widzieli. Czyli będzie nas, tak jak mówiliśmy, kokietować, podrywać, flirtować z nami, wielką miłość tutaj stwarzać, ale po tym dniu tak naprawdę zapewne zniknie i tyle. Ona nam będzie prezentować świat takim, jakim ona chce, żebyśmy my ten świat widzieli. I mówię, ja nie chcę Was tutaj zniechęcać do spotkania z tą osobą, bo mag to też mówi o takich ekscytujących, nowych wydarzeniach. Próbujemy nowości, także się dobrze bawimy, jesteśmy beztroscy, więc fajnie, ale tutaj w tej osobie, z którą się spotkacie, nie szukałabym osoby do stałego związku, bo to nie jest tego typu osoba, której można na tyle ufać, żeby być z nią do tej grobowej deski, czy wiązać się z nią na stałe. To jest raczej osoba, z którą można spędzić fajnie czas, ale niezobowiązująco. Czyli tutaj raczej osoby, które wybrały grupę kart numer 1, to sądzę, że to są osoby, które raczej mają kogoś w stałym związku lub mogą się spotkać z kimś, kto jest taką potencjalną osobą na przyszłość. Tutaj duże zranienie, ograniczenia, natomiast tutaj niezobowiązująca randka, flirt, osoba, która będzie nas podrywać, kokietować, no ale nic z tego raczej nie będzie. Więc w tym czytaniu to by było na tyle. Tak jak powiedziałam, jeśli się czytania podobają, to ja zachęcam do subskrypcji, do łapek w górę, do komentowania. Piszcie, jak to z Wami rezonuje, jakie to miało odzwierciedlenie na jakie życie, jak faktycznie spędziliście ten dzień. Piszcie po walentynkach, to jest zawsze bardzo takie zachęcające do działania. I myślę, że jeszcze dzisiaj powinien pojawić się filmik dla wszystkich znaków zodiaku na przyszły tydzień. Takie krótkie czytanie, ponieważ nie miałam wcześniej czasu zrobić tego osobno dla każdego znaku na przyszły tydzień, więc tam po jedną, dwie karty Wam wyciągnę ogólną energię, jaka będzie w tym przyszłym tygodniu 10 do 14 lutego. Także ja jeszcze raz dziękuję i miłego końca weekendu, miłego przyszłego tygodnia oraz tego dnia świętego Walentego. Spędźcie go z osobami, które kochacie. Dziękuję bardzo za oglądanie.